Dzień dobry, witam Państwa w rozmowie Echo 24, a moim Państwa gościem jest pan dr Jędrzej Jachira, wrocławski adwokat, ekspert do spraw prawa kredytowego, ale i też oczywiście bankowego. Myślę, że znany wielu wrocławianom w przypadku ich spraw kredytowych związanych z frankiem szwajcarskim. Witam w studiu.
Bardzo mi miło. Dzień dobry, panie redaktorze, kłaniam się państwu.
Panie mecenasie, nie da się ukryć, że już od ładnych paru miesięcy bardzo częstym tematem rozmów w domach czy wśród przyjaciół jest stosunkowo nowa instytucja prawna, która weszła w życie w naszym kraju, czyli tak zwana sankcja darmowego kredytu. Ale nie jest to też tak, że wszyscy wiedzą, o czym to jest i o co z tym dokładnie chodzi. Dlatego chciałbym dzisiaj z panem między innymi oczywiście o tym porozmawiać, ale zacząć od tego, żebyśmy wytłumaczyli naszym widzom, czym tak naprawdę jest ta sankcja darmowego kredytu.
Doskonale. Myślę, że odpowiadając na pytanie dotyczące sankcji związanej z darmowym kredytem, czyli właśnie SKD, o którym słyszymy już ostatnio tak często, musimy zacząć jeszcze od tego kredytu.
Mhm.
Dlatego, że to nie jest tak, że każdy kredyt jest darmowy.
Dokładnie.
Tutaj, jeżeli chodzi o sankcję kredytu darmowego, mówimy o kredycie konsumenckim, czyli o kredytach, o których wartość wynosi 255 500 zł lub niższych.
Maksymalnie. Mhm. No na przykład na kupno samochodu, tak, czy tam, nie wiem, sprzętu AGD i tak dalej.
Wszystkie, tak, na cele konsumpcyjne, również na cele związane z zabezpieczeniem hipotecznym, bo to mogą być także kredyty hipoteczne.
Mhm. Mhm.
I z tej sankcji mogą skorzystać właśnie posiadacze tego rodzaju kredytów i pożyczek, bo nie chodzi tylko rzeczywiście stricte o kredyty, którzy posiadają tego rodzaju umowę i w której to umowie znajdują się odpowiednie zapisy lub nie ma zapisów, które są wymagane zgodnie z literą prawa.
I co się dzieje w sytuacji, kiedy rzeczywiście dojdzie do tego, że odkrywamy, no rzadko sami, ale najczęściej z pomocą specjalistów takich jak pan, że ta nasza umowa kredytu została skonstruowana wadliwie. Co się wtedy dzieje?
Jeżeli rzeczywiście znajdziemy wady prawne, o których mowa w ustawie o kredycie konsumenckim z 2011 roku, bardzo ważnej ustawy, której rzeczywiście zabrakło w przypadku frankowiczów, którzy musieli poszukiwać drogi prawnej w wielu zawiłych postępowaniach, tak w przypadku tej ustawy rzeczywiście mamy bardzo jasno sprecyzowane warunki, które pozwalają na skorzystanie z tej sankcji, uwaga, bezwarunkowo.
Mhm.
Czyli jeżeli znajdą się te postanowienia lub nie ma takich postanowień, które mają za zadanie zabezpieczać tego konsumenta właśnie w relacji z bankiem, to konsument może złożyć oświadczenie o skorzystaniu z sankcji kredytu darmowego To dokładnie może wydarzyć się w ciągu roku od spłaty kredytu bądź jeszcze w trakcie spłaty kredytu i to oświadczenie wywołuje skutek prawny.
Spłat. I gdzie my składamy to oświadczenie, bo to jest też ważne.
To oświadczenie składamy bezpośrednio do banku. Możemy to zrobić osobiście, możemy to zrobić również z udziałem pełnomocnika, który rzeczywiście wykorzysta wiedzę wynikającą z tej ustawy i z przepisów, które to regulują, aby dokładnie wskazać, z jakiej przyczyny korzystamy z sankcji kredytu darmowego i ono zaczyna działać od razu, czyli złożenie tego oświadczenia oznacza, że kredyt od tego momentu traktowany jest jako kredyt darmowy, również ze skutkiem wstecznym.
I jeszcze teraz dokładnie powiedzmy, co to znaczy darmowy, czyli że co, że spłacamy dokładnie to, co nam bank wypłacił?
Tak, spłacamy kapitał. Mamy zasadę nominalizmu wyrażoną w prawie bankowym.
Mhm.
Ona zakłada, że nominalnie mamy oddać do banku tyle, ile otrzymaliśmy na początku. Oczywiście w zdrowej relacji kredytowej mamy do oddania wynagrodzenie banku. Mówimy o marży, mówimy o prowizji, jest oczywiście mechanizm oprocentowania, stopa oprocentowania, stopa referencyjna, być może oparta o WIBOR bądź o innego rodzaju warunki.
I odsetkach. Mhm.
W tym wypadku jednak spłacamy tylko to, co otrzymaliśmy, a wszystko, co do tej pory zapłaciliśmy ponad kapitał, ma do nas wrócić bezpośrednio w przelewie, natomiast kolejne płatności redukują wartość tych dodatkowych opłat i pozostawiają wyłącznie kapitał do oddania.
No ale żeby nie było tak słodko, to powiedzmy sobie też uczciwie, że bank dostaje ten wniosek i to raczej rzadko chyba jest tak, żeby powiedział, o tak, rzeczywiście zrobiłem błąd, no okej, dobra, to nie musicie nic płacić, proszę bardzo, zwracacie mi tylko kapitał. Chyba nie jest tak prosto.
Aktualnie banki w ogóle nie zgadzają się ze składanymi pismami i oświadczeniami o sankcji kredytu darmowego i powtarzają, że absolutnie żadne z przesłanek wynikające z tejże ustawy nie znajdują w takiej sprawie zastosowania.
I co wtedy?
Wtedy to, co możemy zrobić i co rzeczywiście jest ostatnim środkiem prawnym, z którego można skorzystać, to oczywiście pozwanie banku w ramach powództwa cywilnego, w którym to ustalimy, że te postanowienia konkretnie, które kwestionujemy, są nieważne zgodnie z treścią ustawy o kredycie konsumenckim i klient skutecznie już w tym wcześniejszym oświadczeniu skorzystał z sankcji kredytu darmowego, a to oświadczenie wywołuje skutki prawne <clears throat> w postaci zwrotu nadpłaty, najczęściej kilkudziesięciu tysięcy złotych, oraz przekonwertowania tego kredytu na przyszłość, który będziemy oddawać dalej w ratach. Nie będziemy musieli tego kredytu oddawać jednorazowo, tak jak ma to miejsce w przypadku frankowiczów. I to jest rzeczywiście istotne, bo nie musimy poszukiwać dodatkowych źródeł finansowania.
Mhm.
Te raty zostają w tej samej liczbie, w tych samych terminach, tyle tylko, że ich wysokość może zostać zredukowana nawet o połowę, bo biorąc pod uwagę wszystkie składowe, ich jest naprawdę dużo w tej jednej racie.
Minus koszty, tak. Mhm.
No i okej, teraz mamy taką sytuację, że rzeczywiście idziemy do tego sądu. Pytanie jest takie, czy Pana zdaniem są takie sytuacje, w których jest ryzyko, że jakby koszty postępowania i to, że to długo będzie trwało, powoduje, że nie warto walczyć o tą sankcję?
Nie tyle nie warto, co zawsze warto brać pod uwagę, że istnieje ryzyko.
Mhm.
I każdy klient, który kieruje się do profesjonalnego pełnomocnika, czyli adwokata lub radcy prawnego, o takim ryzyku powinien być rzetelnie poinformowany, zwłaszcza w przypadku sprawy nowej gatunkowo, których finalne rozstrzygnięcie prawomocne, tak masowo jak w przypadku frankowiczów, jest dopiero przed nami.
Mhm.
Ważąc jednak to ryzyko, o którym mówimy, i rzeczywiście nie tylko szanse powodzenia, ale również wartości korzyści, które z tego wynikają, i porównując te wartości do kosztów, o które pan redaktor pyta, ta odpowiedź najczęściej jest pozytywna.
Mhm. I adwokaci, radcowie prawni rozumiem, że pomagają w takiej analizie też, tak?
Jak najbardziej tak, zwłaszcza adwokaci i radcowie prawni, którzy z tym prawem bankowym i rzeczywiście ochroną konsumenta mieli już wcześniej do czynienia.
Mhm. Mhm.
Dlatego, że widzimy bardzo dużo analogii w sprawach kredytów konsumenckich do spraw dotyczących frankowiczów i złotówkowiczów.
Mhm.
I rzeczywiście wiedza zdobywana w tych postępowaniach przez ostatnie 8-9 lat, bo mniej więcej tyle czasu zajmuje już całe zagadnienie frankowe w Polsce i sądom, i prawnikom, którzy mierzą się z ważnymi zagadnieniami, powoduje, że jest to dla nas bardzo pomocne, zwłaszcza w świetle orzecznictwa Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, orzecznictwa Sądu Najwyższego, udziału instytucji takich jak Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumenta czy Rzecznika Finansowego. Rzeczywiście sankcja kredytu darmowego jest określana jako problem tak naprawdę frankowiczów 2.0.
Mhm.
Tyle tylko, że jest jedna zasadnicza różnica. Tego rodzaju kredytów w Polsce i pożyczek jest około 17 milionów. Pomimo tego, że te wartości poszczególnych kredytów są niższe niż średnie wartości kredytu frankowego, którego wartość po tylu latach jest często taka sama, to jednak przez pryzmat liczby tych umów, kwoty i ewentualne straty czy wartości, które będzie musiał zwrócić sektor bankowy, są ogromne i stanowią bardzo duże zagrożenie dla banków, które niestety, przynajmniej na dzisiaj, nie są skore do podjęcia rozmów, żeby to rozwiązać.
No to ten argument przez banki bardzo często jest podejmowany, tak, czyli mowa o tym, że to stanowi ryzyko dla całego systemu bankowego w Polsce. Mówię o tych sprawach związanych właśnie z tą sankcją kredytu darmowego, że to wpłynie na gospodarkę, że zrujnuje nas wszystkich. Okej, to zostawmy, być może jeszcze do tego wrócimy.
Natomiast chciałem zapytać, czy zna pan odpowiedź na pytanie, z czego to wynika, że tak znaczny odsetek umów kredytowych obciążony jest różnego rodzaju wadami w zapisach? Czy to jest tak, powiem może brutalnie, że banki liczą na naiwność klientów? Czy to może jest tak, że prawnicy, którzy przygotowują te umowy w bankach, są na bakier z polskim prawem? O co chodzi?
Ta odpowiedź czy diagnoza z mojej perspektywy jako adwokata zajmującego się przez tyle lat tymi sprawami jest rzeczywiście nie napawająca optymizmem, dlatego że problemy, o których rozmawiamy, przede wszystkim wynikają z bierności naszego systemu i to po stronie regulatora, po stronie wcześniej instytucji zajmujących się kształtowaniem prawa bankowego, no i przede wszystkim banków, którym się na to pozwala.
O to pytam.
W systemie, w którym rzeczywiście mówimy jedno, czyli robimy ustawę o kredycie konsumenckim, a później ignorujemy rzeczywistość przez tyle lat, no jakby nie sposób dziwić się w pewnym sensie bankom, których celem jest uzyskiwanie absolutnie zmaksymalizować zyski i uzyskiwać te zyski, drodzy Państwo, na najwyższym w Unii Europejskiej poziomie, bo w momencie, w którym inne rynki bankowe tracą, na przykład we Włoszech czy w Hiszpanii, polskie banki odnotowują rekordowe zyski, co kwartał wyższe, liczone w nastu miliardach złotych.
Że szukały przestrzeni, żeby znaleźć jak najwięcej, zmaksymalizować zyski po prostu. Zyski.
I to nie jest tylko tak, że to złe w cudzysłowie banki kształtują umowy i to jest wyłącznie wina banków. Jeżeli pozwalamy na to, uznając, że ten problem nie istnieje, że nie ma potrzeby zaangażowania legislacyjnego w stworzenie ustawy, która na przykład stworzyłaby nowy, jednolity wzór umowy bankowej pomiędzy konsumentem a bankiem, ustalającej granice na przykład wysokości oprocentowania WIBOR i następnie respektowania tych postanowień poprzez na przykład nakładanie kar na podmioty, które ich nadużywają, byłoby świetnym rozwiązaniem, które nie tylko jako adwokat, ale również w ogóle środowisko prawników zajmujących się sprawami bankowymi przy Ministerstwie Sprawiedliwości, w zespole eksperckim, w którym również zabieramy głos, naprawdę przyczyniłoby się do poprawy tej sytuacji, do zwolnienia mocy przerobowych sądów, które przestają sobie kompletnie radzić z liczbą spraw, z referatami i kolejne terminy rozpraw są wyznaczane na 6 czy 7 lat do przodu, no to dochodzi do pewnego rodzaju kuriozum.
No dokładnie.
Ale nie ma z kim rozmawiać, bo na ten moment powtarzamy sytuację sprzed 8-10 lat, kiedy występując z pierwszymi roszczeniami frankowiczów, banki kwestionują problem co do zasady, nie tyle co do wysokości, tylko co do jego istoty.
Co do istoty. Mhm.
I no, nie mając z kim rozmawiać, Bardzo przepraszam, ale jedyną drogą jest wycieczka do sądu i dochodzenie praw, które nam się należą.
Co niestety też trwa latami.
To trwa latami, ale te prawa nam się należą, wynikają z prawa Unii Europejskiej, a na szczęście mamy Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który no, w każdych tych sytuacjach wątpliwych, kiedy polskie sądy się obawiają, pomaga konsumentom.
No właśnie, no właśnie. I o tym chciałem powiedzieć, bo mówiąc to oczywiście z uśmiechem na twarzy, mocno rozrabia pan w polskim systemie i w tej chwili przed Europejskim Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej, bo dokładnie tak on się nazywa, czyli słynnym TSUE, trwa postępowanie, w którym rozpatrywane są pytania prejudycjalne zadane przez łódzki sąd w sprawie, w której pan reprezentuje klienta, który uważa się za pokrzywdzonego przez bank. I znowu uporządkujmy sobie troszeczkę, bo to jest tak hasło tych pytań prejudycjalnych pada często w mediach, ale mało kto tłumaczy, czym są te pytania, o co w nich chodzi, jakie one mają znaczenie w systemie prawnym.
No tak, to możemy na sekundkę tutaj zajrzeć do takiej genezy semantycznej pytania prejudycjalnego, czyli przed rozstrzygnięciem tym właśnie judicjum, które trafia na wokandę, mamy jeszcze wcześniejszą konieczność zapytania o coś, co nas zastanawia, co nas nurtuje.
Mhm.
Tak było w przypadku najsłynniejszej polskiej rodziny frankowiczów, państwa Dziubak w 2019 roku, kiedy sądy nie wiedziały, unieważniać całą umowę, czy może dokonać odfrankowienia, a może jednak unieważnić sam spread i zredukować wartość roszczenia o prawie 100%. I dokładnie tak samo jest w przypadku sankcji kredytu darmowego, w której polskie sądy nie są do końca przekonane, co z tym mają zrobić, zwłaszcza czując tą presję wspomnianych wcześniej 17 milionów kredytów tego rodzaju i zdając sobie sprawę, że no, nie jest to na pewno na rękę sektorowi bankowemu i podmiotom powiązanym.
I sąd zadał aż 7 pytań.
Tak, zostało zadanych 7 pytań, de facto rozbitych jeszcze na zagadnienia takie częściowo z nimi związane. I to są pytania fundamentalne o to, czy my możemy zinterpretować naszą ustawę w taki sposób no, jedyny słuszny w mojej ocenie, czyli unieważniający postanowienie, które było zakazane i wywołujący skutki prawne w postaci sankcji kredytu darmowego, czyli unieważnienia całego pozostałego wynagrodzenia banku. I rzeczywiście wiemy, że odpowiedzi Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej mają za zadanie chronić rynek konsumencki, wyjść poza zakres tej ewentualnej strefy wpływów czy podejścia niektórych banków do blokowania tego rodzaju rozstrzygnięć na szczeblu prawa krajowego, a potwierdzić, utorować drogę. Tak było w 2019 roku i od tego wyroku w sprawie państwa Dziubak polskie sądy właściwie przestały mieć wątpliwości co do tych kluczowych zagadnień i te sprawy ruszyły. Dzisiaj 99% z nich kończy się wygranymi. Jest bardzo prawdopodobne, że właśnie tak wydarzy się w przypadku pytań prejudycjalnych w sprawie, którą mam przyjemność przed Trybunałem w Luksemburgu prowadzić, które to pytania rozstrzygają te najpoważniejsze też wady prawne, bo Tutaj myślę, że warto zaakcentować, z jakimi wadami my w ogóle na co dzień mamy do czynienia.
To właśnie pytanie, co to zmieni w życiu przeciętnego polskiego kredytobiorcy, jeśli Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wypowie się po myśli choćby pana?
Po pierwsze, pozwoli na zrekompensowanie tych niesłusznych kosztów, niesprawiedliwych kosztów, które klientowi były dokładane w ramach raty. Nie wiem, czy Państwo sobie zdają sprawę, ale w tym momencie większość kredytów konsumenckich to kredyty, w których prowizja za udzielenie kredytu była doliczana do jego kapitału. I odsetki, które płaciliśmy w przypadku tych kredytów, to były odsetki liczone również od prowizji, a nie od wartości kapitału, który otrzymaliśmy, od którego de facto bankowi należy się wynagrodzenie.
Często istotne kwoty.
Kredytowanie prowizji jest bezwzględnie zakazane i ma na celu tylko i wyłącznie intensyfikację zysków w banku.
Maksymalizacja zysku.
I z tej perspektywy, po pierwsze, chcemy tego rodzaju postanowienia wyeliminować z obrotu, nie zabierając wynagrodzenia w przyszłości bankom, bo oczywiście jeżeli kredyt jest oparty o słuszne postanowienia uwzględniające oprocentowanie, ale bez tego rodzaju problemów jak w przypadku kredytowania prowizji, to za tego rodzaju kredyt należy się wynagrodzenie. Ale jeżeli bank z pozycji dominującej, bo przecież żaden z klientów, żaden z nas nie ma najmniejszego wpływu na treść umowy. Idziemy do banku, otrzymujemy wzór umowy i mamy dwie możliwości.
Godzimy się albo nie.
Albo ją podpiszemy, albo wychodzimy z banku i nie kupimy albo wymarzonego mieszkania, albo nie wyremontujemy swojego mieszkania, czy domu, czy innej nieruchomości.
0,1.
No jesteśmy po prostu w sytuacji zero-jedynkowej i naszym zadaniem, tym takim już naprawdę racjonalnym i futurystycznym, jest zapewnienie, że kolejne kredyty i kolejne miliony tego rodzaju kredytów będą udzielane na sprawiedliwych, uczciwych, transparentnych warunkach dla kolejnych pokoleń, dla naszych dzieci, dla naszych wnuków, którzy nie będą musieli się martwić, że będą coś spłacać do 70 roku życia w obawie o to, czy będzie ich na to stać.
A jakie jest rzeczywiście ryzyko, że gdyby to się potoczyło po pana myśli i myśli pana klienta, te rozwiązania prawne i potem kolejne sprawy w sądach wywróciłyby polski system bankowy?
Ja osobiście nie wierzę, że one ten system wywrócą. Dokładnie tak samo mówiono jeszcze w sprawie frankowiczów, że dojdzie do rozpadu, banki upadną, tak?
No nie upadły, tylko mają coraz większe zyski.
No jest naprawdę tylko lepiej. Są kolejne produkty, kolejne opłaty dodatkowe. Zawsze jest szansa, że bank zarobi na czymś kolejnym i kolejnym i dokładnie tak się dzieje. WIBOR jest zresztą tego znamienitym przykładem, gdzie banki tak naprawdę nie muszą pożyczać pomiędzy sobą kapitału ze względu na nadpłynność sektora finansowego i staje się stawką fikcyjną, więc absolutnie nie uważam, że system bankowy upadnie. Zakładam, że zracjonalizują się reguły dotyczące zwłaszcza współpracy z konsumentami, a mniejszy zarobek, no oczywiście irytujący gremia bankowe, jednak może oznaczać również niższe koszty dla kredytobiorców, którzy paradoksalnie być może jeszcze częściej będą korzystać z usług banków w Polsce.
Panie mecenasie, bardzo dziękuję za tą pouczającą rozmowę. Państwu bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnej rozmowy Echo 24.
Bardzo dziękuję, do zobaczenia.